Alarm w Wiśle Kraków. Na zaledwie 5 dni przed powrotem do treningów Biała Gwiazda jest w naprawdę trudnej sytuacji, jeżeli chodzi o środkową formację. Według raportu medycznego opublikowanego przez klub 2 stycznia, dwa filary wiślackiej linii pomocy nie są zdolne do gry. Mowa o Marku Carbó oraz Jamesie Igbekeme. Marc Carbó pozostaje w leczeniu nieoperacyjnym po złamaniu kości w obrębie stawu skokowego. Ponowne badania potwierdziły pierwotną diagnozę, a przerwa zawodnika potrwa około 3 miesiące. James Igbekeme, który odczuwał ból w obrębie klatki piersiowej, wciąż przechodzi dodatkowe badania w celu kompleksowej diagnostyki. Podczas gdy znany jest termin powrotu Carbó, w przypadku Igbekeme sytuacja wydaje się zdecydowanie bardziej skomplikowana. Można mieć tylko nadzieję, że wyniki badań wyjaśnią sytuację w pozytywny sposób. Carbó i Igbekeme to nie tylko liderzy w środku pola, ale także i całego zespołu. Mariusz Jop na dzień dzisiejszy nie posiada zawodników w szerokiej kadrze, którzy mogliby zapewnić zbliżony poziom kontuzjowanych. Także i w obronie trener Wiślaków ma ból głowy. Igor Łasicki poddany został planowanemu wcześniej zabiegowi łąkotki. Obrońca jest w procesie rehabilitacji, a jego wstępny powrót szacowany jest po 3 miesiącach. Z innych informacji dowiadujemy się, że Jakub Złoch lada moment ma opuścić Wisłę. Młody obrońca występujący w trzecioligowych rezerwach nie spełnił pokładanych w nim nadziei i będzie musiał kontynuować swoją karierę w innym otoczeniu. Wisła rozpocznie okres przygotowawczy do drugiej części sezonu 7 stycznia. Białą Gwiazdę najpierw czekają zajęcia w domu, a 18 stycznia podopieczni Mariusza Jopa udadzą się do Turcji. Tam pozostaną do 1 lutego. Przed startem rozgrywek krakowianie rozegrają 5 meczów kontrolnych. Biała Gwiazda rozpocznie rundę wiosenną od potyczki u siebie ze Zniczem Pruszków, która odbędzie się 15 lutego.